Poskładaj elementy i zobacz więcej. Chcesz wiedzieć, jak wygląda praca profesjonalnego doradcy transakcyjnego? Weź udział w E Y Financial Challenger. Konkurs składa się z trzech etapów, w których Ty i Twój zespół bierzecie udział w cyklu interaktywnych zadań. E Y Financial Challenger to doskonała okazja, by wykorzystać swoją wiedzę w praktyce. W ramach konkursu przeprowadzasz transakcje sprzedaży lub kupna spółki, dokonujesz wyceny i przygotowujesz analizy finansowe. Poszczególne elementy układasz tak, by uzyskać optymalne rozwiązania rzeczywistych problemów, z którymi profesjonalni doradcy transakcyjni stykają się na co dzień. Jednocześnie ćwiczysz istotne umiejętności, takie jak prowadzenie negocjacji, tworzenie prezentacji biznesowych i rozwiązywanie zadań z zespołem. Podejmij wyzwanie i wygraj atrakcyjne nagrody. trzydzieści tysięcy złotych za zajęcie pierwszego miejsca, dziesięć tysięcy złotych za zajęcie drugiego miejsca, płatne praktyki w dziale doradztwa transakcyjnego i inne atrakcyjne nagrody. Zbierz trzy lub czteroosobowy zespół, zarejestruj go na e y kropka com kropka p l ukośnik challenger do osiemnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku i zacznij poziom wyżej.